Ile głów, tyle pomysłów. Sami Japończycy nie powstydziliby się takich kompozycji. Oczywiście przygotowanych, jak tradycja nakazuje.
Każda potrawa, w której skład wchodzi ryż z octem, to jest sushi. Mamy różne rodzaje sushi, sushi maki, futomaki, uramaki, właśnie nigiri sushi.
Efekt końcowy robi wrażenie. Kto by pomyślał, że te rarytasy wyszły spod rąk debiutantów.
Na jedną porcję ryżu bierzemy półtorej porcji wody, doprowadzamy do wrzenia, później zmniejszamy gaz na minimum, gotujemy tak przez 10 minut, później wyłączamy gaz całkowicie, gotujemy kolejne 10, trzymamy pod przykryciem kolejne 10 minut, później przekładamy do drewnianej lub plastikowej lub szklanej miski, absolutnie nie do metalowej, po czym zalewamy octem z solą i cukrem i studzimy. Studzimy do temperatury pokojowej, mieszając co jakiś czas.
Zacznijmy od początku. Podstawą sushi jest dobrze przygotowany ryż. Niezbędny będzie również ostry nóż i wodorosty nori.
Cienki paseczek, mniej więcej pół centymetra na pół centymetra.
Co do środka, tu w wyborze dodatków pełna dowolność, ale bez ryby się nie obędzie. Łosoś, tuńczyk, jak kto woli.
Jadłam sushi, natomiast z ciekawością przyjęłam propozycję, bo wykonać samemu jeszcze wcześniej ten instruktaż fachowca i kucharza, który na co dzień to wykonuje, no to jest na pewno pouczające, ale też bardzo istotne dla tych tajników, bo nie jest to nasza tradycja, nasza kultura.
Po raz pierwszy w życiu to robię, ale się nie boję. Lubię wyzwania i zresztą jak oglądaliśmy, jak ktoś to robi, w tym przypadku mistrz, pan Karol, to wygląda to prosto. Gdy się człowiek za to zabiera, to jak sami widzicie, już takie proste nie jest, ale podejmuję wyzwanie.
Sushi już prawie gotowe. Trzeba jeszcze zawinąć nori i podzielić. Koniecznie na 6 równych części. Czas na konsumpcję. Tu etykieta nie zabrania posłużyć się palcami, ale gryźć już nie wypada. Kawałek sushi pochłaniamy zatem w całości.
Coraz więcej warsztatów się pojawia. My robimy takowe warsztaty otwarte z dostarczonymi produktami. Uczymy, jak robić skomplikowane, luksusowe, wytworne dania w sposób najprostszy we własnym domowym zapleczu.
To dopiero początek kulinarnej podróży Zielonogórzan. Organizatorzy po udanej inauguracji cyklu zapowiadają kolejne spotkanie, tym razem z wołowiną.
Lowe Krowę będzie to spotkanie z wołowiną, będzie to spotkanie na temat tego, jak kupować wołowinę, jak ją przetwarzać. Rzeźnik pokaże, jak mięso kroić, poszczególne części tej krowy również nam pokaże i to będzie, myślę, ciekawe, bardzo ciekawe spotkanie, ponieważ dużo, dużo osób w ogóle nie podchodzi do tego mięsa, ponieważ nie wie, co z nim zrobić.
Każdy kurs jest bezpłatny, a składniki zapewniają organizatorzy. Uczestnikom pozostaje tylko dać upust kulinarnej fantazji.